Stałam na brukowanej ścieżce przed salą bankietową hotelu Bella Vista, ściskając w palcach owinięte w różowy papier pudełko, na które oszczędzałam przez 3 miesiące. Lekki, ale potężny teleskop. Amelka wskazała go w katalogu zeszłej gwiazdki, a jej oczy błyszczały z ekscytacji. Wtedy nie mogłam sobie na niego pozwolić. Ledwo mogłam teraz, ale dziś były jej 7. urodziny i obiecałam sobie, że dostanie coś prosto z serca, a nie z resztek kuponów czy poczucia winy. Parking był już pełen. Błyszczące metaliczne samochody tworzyły niemal idealny rząd. Przez szklane drzwi widziałam błysk srebrnych serpentyn i gigantycznych balonów foliowych układających się w napis „Wszystkiego najlepszego, Amelko”. Kelnerzy w bieli i czerni poruszali się między stołami niczym w tańcu, balansując tacami z kieliszkami szampana i przekąskami. Wzięłam głęboki oddech i zrobiłam krok naprzód. Zanim zdążyłam dotrzeć do drzwi, przede mną stanął wysoki mężczyzna w szarym garniturze. Plakietka na jego piersi głosiła ochrona imprez Marriott. Podniósł otwartą dłoń. Przepraszam, proszę pani, powiedział spokojnym, ale stanowczym głosem. Tylko za okazaniem zaproszenia. Mrugnęłam. Przepraszam? Spojrzał na tablet w swojej dłoni. Nazwisko Leokadia Wiśniewska. Amelka to moja wnuczka. Jego oczy przebiegły po liście. Nie ma pani na liście, proszę pani. Nie mogę pani wpuścić bez zaproszenia. Przez sekundę myślałam, że to pomyłka, nieporozumienie. Potem zobaczyłam ją. Beata wychodziła z drzwi sali, płynąc jak z reklamy mody. Jej lśniące, kręcone włosy, sukienka od projektanta, którą widziałam kiedyś w katalogu, a której nigdy nie planowałam kupić. Zobaczyła mnie, a jej uśmiech stężał na tyle, by zaboleć. Ach, Leokadia, powiedziała, jakbym była przypadkową znajomą, która pojawiła się bez zapowiedzi. Nie dostałaś maila, w tym roku zrobiliśmy to kameralnie, tylko najbliższa rodzina. Otworzyłam usta, ale znowu je zamknęłam. Spojrzałam jej przez ramię. Co najmniej 500 osób. Łuk z balonów tak wysoki, że wydawał się wymagać rusztowania, kwartet smyczkowy, maszyna do waty cukrowej. Kameralnie, powtórzyłam cicho. Wyciągnęłam prezent w stronę ochroniarza. Wziął go zdezorientowany obiema rękami. Odwróciłam się, wyjęłam telefon i wyszukałam nazwisko, które zapamiętałam na wszelki wypadek. Linia zadzwoniła 2 razy. Marianna, to Leokadia. Zablokuj wszystkie konta powiązane z jej nazwiskiem. Natychmiast.
Nie odeszłam od razu. Zostałam tam na zimnych brukach, z moim odbiciem uwięzionym w szklanej ścianie sali, zniekształconym przez wewnętrzne światło i dmuchaną skakankę, która pulsowała jak coś żywego. Imię Amelki było wyhaftowane złotem na dmuchanym łuku, kołysząc się za każdym razem, gdy dziecko podskakiwało przy siatkowych ścianach. Wszyscy byli ubrani jak miniaturowe gwiazdy, tiulowe spódnice, lakierki, nawet chłopiec w malutkim smokingu. Żadna twarz nie wydawała mi się znajoma. Moje ręce bezwładnie zwisały po bokach. Ciężar telefonu wciąż czułam w palcach, chociaż schowałam go już do torebki. Prezent, jej teleskop, był teraz z mężczyzną, który nie znał ani jej imienia, ani mojego. Wątpiłam, czy kiedykolwiek go otworzy. Podeszłam bliżej do szyby. Tam była Amelka. Moja Amelka w liliowej sukience z motylkowymi rękawami, włosy spięte srebrnymi wstążkami. Śmiała się, kręcąc w kółko, podczas gdy fotograf szybko robił zdjęcia. Przez sekundę pozwoliłam sobie wierzyć, że podniesie wzrok, że mnie zobaczy i przybiegnie, jak dawniej, z otwartymi ramionami krzycząc „Babciu!”. Nie zrobiła tego. Przypomniałam sobie, kiedy po raz pierwszy ją trzymałam. Pielęgniarki ledwo ją dały Beacie, kiedy ta od razu podała mi ją, wciąż zarumieniona po porodzie, szepcząc, że potrzebuje drzemki. Zostałam na 3 tygodnie w ich mieszkaniu, gotując, zmieniając pieluchy, pozwalając Beacie spać, podczas gdy ja kołysałam Amelkę w salonie i nuciłam kołysanki, które śpiewała mi moja mama. Kiedy miała 4 miesiące i kolki, to ja chodziłam po korytarzach w nocy z nią na ramieniu. Beata mówiła, że płacz wywołuje u niej migreny. Pamiętam, jak czyściłam wymioty z mojej bluzki, zanim poszłam do pracy na pół etatu, z zmęczonymi oczami, ale dumna. Beata zawsze wtedy dziękowała. Kiedy Amelka skończyła 2 lata, zaczęła nazywać mnie Lola, zanim zdążyła powiedzieć babcia. Nie poprawiałam jej. To było nasze imię. Beata kiedyś żartowała, że nawiązałam silniejszą więź z jej córką niż ona sama. Myślałam, że mówiła to z czułością. Wybuch muzyki wyrwał mnie z wspomnień. W środku ktoś przemawiał do mikrofonu. Nie słyszałam słów, ale widziałam Beatę blisko sceny z dłonią lekko spoczywającą na ramieniu Stefana. Mój syn nawet nie spojrzał w stronę okna. Coś we mnie, kiedyś delikatnego i łatwego do zranienia, zmieniło. Nie byłam już tylko zraniona, byłam przebudzona i miałam dość bycia usuwaną. Wszystko zaczęło się stopniowo. Jedna przysługa tutaj, mała pomoc tam, tylko dopóki nie staniemy na nogi, powiedziała Beata przez telefon podczas miesiąca miodowego. Ich wynajęty samochód zepsuł się w Gdańsku i brzmiała na zrozpaczoną. Stefan nawet nie podszedł do telefonu.
Tak mi przykro prosić, szepnęła, ale wydaliśmy wszystko na wesele. Przekazałam 5000 złotych jeszcze tego samego dnia. Potem była kaucja za mieszkanie. Chcieli czegoś bezpieczniejszego, bliżej pracy Stefana. Nowe miejsce potrzebowało mebli. Potem przyszły pożyczki studenckie Beaty. Tylko kilka tysięcy, powiedziała, kładąc dłoń na piersi, jakby dług miał ją zmiażdżyć. Stres nie jest dobry na zajście w ciążę, dodała delikatnie. Pamiętam, jak moje serce podskoczyło na myśl o wnuczce. Zapłaciłam 200 tysięcy złotych w ciągu następnych 6 miesięcy. Kiedy Amelka się urodziła, myślałam, że wszystko się uspokoi, ale macierzyństwo nie spowolniło Beaty. Szpital obciążył nas fortuną, powiedziała z dzieckiem na biodrze. Nawet z ubezpieczeniem jesteśmy pod wodą. Kolejne 100 tysięcy złotych poszło z mojego funduszu emerytalnego. Potem przyszły koszty przedszkola. Tylko dopóki nie będzie wystarczająco duża na przedszkole, obiecała Beata. Ta obietnica ciągnęła się latami. Płaciłam 10 tysięcy złotych miesięcznie za przedszkole, którego nigdy nie widziałam, dla dziewczynki, którą rzadko mi pozwalano się opiekować. Hipoteka na ich nowy dom potrzebowała solidniejszego poręczyciela. Kredyt Stefana nie wystarczał. Podpisałam. Oczywiście, to dla Amelki, powiedziała Beata. Potrzebuję podwórka. Zawsze były powody, zawsze nagłe przypadki. Pęknięta rura, zmiana pracy, strach medyczny. Beata dzwoniła czasem płacząc, szlochając tak głośno, że początkowo nie mogła mówić. Nie wiemy, co byśmy bez ciebie zrobili, szepnęła, gdy odzyskała oddech. Jesteś jedyną rodziną, która naprawdę jest. Sprawiało to, że czułam się użyteczna, kochana, jakbym wciąż miała cel. Teraz, 8 lat później, stałam przed salą pełną zaproszonych gości i nawet nie było mnie na liście. Byłam dla nich we wszystkim, co ważne, a oni usunęli mnie jednym kliknięciem filtru gości. Otworzyłam drzwi samochodu, usiadłam w środku i obiema rękami chwyciłam kierownicę. Coś było nie tak i wreszcie byłam gotowa rozliczyć rachunki. To torebka wszystko zmieniła. Charakterystyczna, droga, niepowtarzalna szmaragdowa torebka od renomowanego projektanta. Zobaczyłam ją zawieszoną na ramieniu Beaty na zdjęciu, które Stefan wrzucił z ich weekendowej wycieczki do Zakopanego. Stali przed winnicą, trzymając kieliszki różowego wina, uśmiechając się, jakby nikomu nie byli winni ani grosza. Opis głosił: niezbędny, krótki wypad. Amelka u wdzięcznych przyjaciół. Ta torebka sama mogła opłacić 2 miesiące przedszkola Amelki, albo to, co mi mówili, że jest przedszkolem. Potem przyszedł nowy, perłowo-biały SUV z luksusowym wykończeniem, zaparkowany pod ich podjazdem, jakby zawsze tam należał. Zobaczyłam go, gdy podrzucałam zestaw patelni, które Beata pożyczyła i nigdy nie oddała.
Nie otworzyła drzwi. Dostawca. Tak, trzeci w ciągu tygodnia, sądząc po paczkach piętrzących się na werandzie. Ich media społecznościowe były pełne wyselekcjonowanej perfekcji. Lekcje sztuki, wizyty w spa, ekskluzywne członkostwa w siłowniach. Zawsze nienaganna, zawsze w ruchu, zawsze finansowana z czegoś, co wyraźnie nie było jej pensją recepcjonistki ani skromną wypłatą Stefana z organizacji pozarządowej. Próbowałam przekonać samą siebie, że to nie ma znaczenia, że może miała pieniądze z rodziny albo dodatkowy biznes, ale wiedziałam, że nie. Kawałki przestały pasować do siebie dawno temu, tylko nie chciałam patrzeć wprost na luki. Tego wieczoru zadzwoniłam do Marianny. Pracowałyśmy razem, kiedy ja wciąż miałam pełnoetatową pracę w lokalnej kasie kredytowej. Ona została w bankowości. Ja zostałam w mieście. Muszę coś sprawdzić, powiedziałam, zachowując spokojny głos. Pamiętasz, czy kiedykolwiek poręczałam coś poza domem? Po drugiej stronie linii zapanowała cisza. Pozwól, że poszukam, co mogę. Oddzwoniła następnego dnia. Leokadia, powiedziała ostrożnie, lepiej, żebyś usiadła. 3 karty kredytowe, jedna pożyczka osobista, 2 konta w sklepach, o których nigdy nie słyszałam. Wszystko zatwierdzone z moim nazwiskiem jako referencją finansową i ponad 300 tysięcy złotych przelanych z mojego konta na konto, które Beata Caldwell oznaczyła jako fundusz edukacyjny, a które Marianna potwierdziła jako osobiste konto czekowe z regularnymi opłatami za spa, ubrania i podróże. Przez chwilę nie mogłam oddychać, a potem zrobiłam coś, czego nie robiłam od lat. Wyjęłam zeszyt, odkręciłam długopis i zaczęłam sporządzać listę. Patrzyłam na listę w moim zeszycie, daty, kwoty, typy transakcji. To był plan zdrady, a jednak nie ruszyłam się. Długopis unosił się nad stroną, gdy siedziałam w mojej kuchni, otoczona cichym szumem życia, które zbudowałam z dyscypliną, cierpliwością i wystarczającą gracją, by przetrwać wdowieństwo bez goryczy. Każda złotówka, którą zaoszczędziłam, była zarobiona. Każdy prezent, który dałam, pochodził z głębi mojej skromnej wygody. I dałam za dużo, więcej niż powinnam. Ale prawda jest taka, że nie chciałam podnosić słuchawki. Nie chciałam być tą, która wszystko zniszczy, bo wiedziałam, co się stanie. Jeśli zadzwonię do banku, jeśli zablokuję konta, jeśli postawię granicę, której Beata nie mogła przekroczyć, wtedy stracę Stefana i Amelkę. Przynajmniej na jakiś czas, być może na zawsze. Nie byłam naiwna. Widziałam już, do czego zdolna jest Beata. Subtelne aluzje, odwołane wizyty, ciche zmiany tonu, sposób, w jaki uśmiechała się przez zaciśnięte zęby i mówiła dopracowanymi zdaniami, które zawsze wydawały się pozycjonować mnie jako kłopot. I wyraźnie pamiętałam, co powiedziała pewnego popołudnia, kiedy przyszłam odebrać Amelkę.
Ona lepiej funkcjonuje z rutyną, Leokadia, destabilizuje ją, gdy rzeczy są nieprzewidywalne. Ograniczymy wizyty w ciągu tygodnia, tak, tylko dla jej stabilności. To było 4 miesiące temu, od tamtej pory nie miałam Amelki samej dla siebie. Nie tylko zostałam wykluczona z przyjęcia urodzinowego, byłam usuwana klatka po klatce, jak stare zdjęcie, którego już nie potrzebowali na półce. Wstałam powoli, podeszłam do telefonu i wybrałam numer Marianny. Kiedy odebrała, nie wahałam się. Zablokuj wszystko, co jest powiązane z jej nazwiskiem. Wszystko, cokolwiek, co ode mnie wzięła, chcę, żeby się dzisiaj zatrzymało. Głos Marianny był stanowczy. Gotowe. Odłożyłam słuchawkę i spojrzałam na puste teraz miejsce na moim stole, gdzie kiedyś stało zdjęcie Amelki. Schowałam je po gwiazdce. Nie pamiętałam dlaczego. Potem wybrałam drugi numer, hotel Bella Vista. Kobieta o imieniu Jadwiga odebrała wesoło i profesjonalnie. Eventy Bella Vista. W czym mogę pomóc? Odkasnęłam. Organizujecie dziś przyjęcie Kalwellów, prawda? Zgadza się. Dzwonię w sprawie miejsca. W pewnym sensie, powiedziałam. Pomyślałam tylko, że powinniście wiedzieć, że karty kredytowe, których używają do zapłaty za to przyjęcie, za chwilę zostaną odrzucone. Nie spodziewałam się, że stanie się to tak szybko. Zanim dotarłam do mojego podjazdu, miałam już 2 nieodebrane połączenia, oba z numeru Stefana. Puściłam je na pocztę głosową. Nie byłam gotowa słuchać jego głosu, jeszcze nie. Pudełko z prezentem wciąż było na siedzeniu pasażera, nieotwarte, niechciane. Wniosłam je do środka jak cichą spowiedź i delikatnie położyłam na blacie. Potem nadszedł trzeci telefon. Tym razem to była Beata. Odebrałam. Co zrobiłaś? Jej głos załamał się od samego początku, wysoki, histeryczny. Więcej w nim było wściekłości niż paniki. Właśnie zablokowali nam wszystkie karty w środku przyjęcia, przy ludziach. Masz pojęcie, jakie to upokarzające? Oparłam się o blat, spojrzałam przez okno i mówiłam cicho. Przestań płacić za przywilej bycia niewidzialną. Nastąpiła pauza, potem głośniej. Jesteś szalona, właśnie wszystko zniszczyłaś. Nie, powiedziałam, ty to zrobiłaś, po prostu nie myślałaś, że kiedykolwiek zaświecą się światła. Odłożyła słuchawkę, zanim zdążyłam skończyć. Stałam w ciszy mojej kuchni przez kilka minut, zanim nadszedł następny telefon. Stefan. Odebrałam po drugim dzwonku. Mamo, co do cholery się dzieje?
Jego ton nie był histeryczny jak Beaty, tylko zmęczony, napięty. Wiesz dokładnie, co się dzieje, powiedziałam. Nie wiem. Beata, powiedział. Na pewno tak. Słuchaj, westchnął. To jest śmieszne. Ty dałaś te pieniądze z własnej woli. Nikt cię nie zmuszał. Podeszłam do szuflady, wyjęłam teczkę, którą zaczęłam. Myślisz, że dałam kilka tysięcy? Spróbuj 800 tysięcy złotych. Mam dokumentację. Każdy przelew, każdy czek na nagły wypadek, każdą złotówkę, którą wyciągnęła z mojego funduszu emerytalnego pod pretekstem pomocy Amelce. Nie odezwał się od razu. Dawałam, kontynuowałam, bo myślałam, że wspieram moją wnuczkę. Mylę się. Wspierałam przedstawienie, a teraz kurtyna opadła. Mogłaś najpierw ze mną porozmawiać, powiedział. Ciszej. Próbowałam, Stefani, próbowałam przez lata, ale zawsze byłeś zbyt zajęty, zbyt ufny, zbyt chętny, by wierzyć, że miłość wygląda jak cisza. Wypuścił długi oddech. Nie wiem, co powiedzieć. Nie mów nic, powiedziałam mu. Po prostu słuchaj, bo następna część nie dotyczy tego, co czuję, ale tego, co mogę udowodnić. Następnego ranka weszłam do biura pani Patrycji Kowalskiej z teczką tak grubą, że wydawało się, iż pęknie na szwie. Nie mrugnęła, gdy rozłożyłam dokumenty na jej biurku. Przelewy, poręczenia pożyczek, sfałszowane referencje, wyciągi bankowe z moim nazwiskiem jako gwaranta. Nie zadrżała, gdy wypowiedziałam słowa oszustwo finansowe i niewłaściwe użycie tożsamości. Po prostu spokojnie na mnie spojrzała i powiedziała: to niestety nie jest rzadkość. Zabolało to bardziej, niż się spodziewałam. Przed końcem godziny złożyliśmy pierwsze dokumenty. Formalny pozew o zwrot 800 tysięcy złotych plus odsetki oraz wniosek o prawnie określone prawa do widzeń. Patrycja wyjaśniła, że w naszym kraju dziadkowie mają prawa, gdy w grę wchodzi dobro małoletniego. Biorąc pod uwagę manipulację finansową i wykluczenie emocjonalne, uważała, że mieliśmy mocną sprawę. Wiadomość rozeszła się szybko. Odwet Beaty przyszedł najpierw w formie cyfrowej. Ogólnikowy post w mediach społecznościowych o zgorzkniałych członkach rodziny, którzy nie potrafią odpuścić, a następnie prywatna wiadomość: jesteś starą, zazdrosną i kontrolującą wiedźmą. Nigdy nie lubiłaś, że Stefan wybrał mnie, to tylko twoja zemsta. Nie odpowiedziałam. Potem było publiczne. Masowy e-mail do dalszej rodziny, malujący mnie jako niestabilną psychicznie, oskarżający mnie o próbę zrujnowania ich małżeństwa.
Twierdziła nawet, że chciała zabrać Amelkę z zemsty. Ale dokumenty bankowe nie kłamały. Ani czerwono oznaczone arkusze kalkulacyjne Marianny, ani poświadczone notarialnie wyciągi, które wyciągnęłam z kasy kredytowej, ani podpisane dokumenty pożyczki, które wymieniały mnie jako stałe wsparcie finansowe bez mojej wiedzy. Stefan pojawił się 2 dni później, wyglądając, jakby nie spał, nie usiadł. Mówi, że odejdzie. Wymamrotał, a jego oczy uciekały wszędzie, tylko nie w moje. Mówi, że zabierze Amelkę i wróci do swojej matry. Nie wiem, co robić. Siedziałam. Wiesz dokładnie, co robić. Zacisnął szczękę. Ona jest matką mojej córki. A ja jestem twoją matką, taką, która została okradziona, upokorzona i usunięta. Myślisz, że wybór jej oznacza utrzymanie rodziny, ale ona ją rozrywa na strzępy. Mówi, że jeśli ją w tym poprę, to koniec. To się skończyło w momencie, gdy zdecydowała, że nie należę do życia Amelki. Zrobiłam pauzę. Tak czy inaczej stracisz mnie, Stefani, ale tylko jedna droga pozwoli ci zachować córkę z godnością. Milczał długo, jego ramiona ciężkie od ciężaru kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że cisza nigdy go nie chroniła, tylko opóźniała prawdę. Daj mi czas, powiedział w końcu. Czas to coś, czego mi zabrakło. Podałam mu kopię pozwu, a gdy wychodził przez drzwi, wiedziałam, że następny krok nie będzie prawny, będzie osobisty. Minęły 3 miesiące. Ugoda sądowa nastąpiła szybko, gdy prawnik Beaty zobaczył pełen zakres dokumentacji. Pełny zwrot, odsetki, koszty prawne i harmonogram wizyt, który dawał mi chroniony czas z Amelką, niezależnie od życzeń Beaty. To było ciche, ale całkowite rozwiązanie. Rozwód został sfinalizowany w ciągu kilku tygodni. Stefan otrzymał pełną opiekę. Beata otrzymała wizyty pod nadzorem i przeniosła się do mieszkania swojej matki, 2 miasta dalej. Nie świętowałam, nie głośno. Zamiast tego posadziłam żonkile na podwórku i wymieniłam starą huśtawkę, której Stefan używał jako dziecko. Amelka przyjeżdżała co drugi weekend. Pierwsze wizyty były ostrożne. Jej oczy szukały moich, jakby bała się, że znowu zniknę. Ale tego wieczoru siedziałyśmy na krzesłach ogrodowych obok siebie, z teleskopem między nami skierowanym w czyste wiosenne niebo. Regulowała pokrętło obiema rękami z językiem między zębami z czystej koncentracji. Widzę to, szepnęła. Babciu, widzę Saturna. Przysunęłam się bliżej. Naprawdę, daj mi zobaczyć. Wstała, żeby pozwolić mi spojrzeć i przez chwilę nie widziałam planety, ale blask jej małych palców trzymających okular, tych samych rąk, które trzymałam, gdy stawiała pierwsze kroki na mojej kuchennej mozaice.
Stefan stał na werandzie, obserwując w ciszy. Wciąż zmagał się ze swoją winą. Nie znalazł słów, by powiedzieć to, co musiał powiedzieć, ale tam był. W zeszłym tygodniu wyczyścił mi rynny, wymienił żarówki w korytarzu, do których nie mogłam dosięgnąć. Zapytał, jak śpię. To nie było wystarczające, ale był to początek. Po tym, jak Amelka weszła po gorącą czekoladę, usiadłam na huśtawce i pozwoliłam, by zapadła noc. Dom był za mną ciepły, oświetlony miękkimi lampami i szmerem bajek. Mój telefon zawibrował. Nie rozpoznałam numeru, ale i tak odebrałam. To pani Wiśniewska? Głos był niepewny, w średnim wieku, drżący na tyle, by brzmieć znajomo. Słucham, moja synowa myślę, że robi ze mną to samo. Mój syn nie słucha, nie wiem, co robić. Zobaczyłam pani historię w internecie. Delikatnie ją powstrzymałam. Oddychaj, powiedziałam. Opowiedz mi, co się stało. Słucham. A gdy zaczęła otwierać zeszyt, przewróciłam na pustą stronę i zaczęłam pisać. Co byś zrobiła, gdyby miłość została wykorzystana, by cię zrujnować? Ile byś potrzebowała, żeby przestać być czyimś cichym bankomatem? I jeśli twoja cisza budowała czyjąś fantazję, kiedy wreszcie byś przemówiła?